W tej części kursu zajmiemy się omówieniem drzewka projektu. W tym celu uruchomimy oprogramowanie WinProLadder. Po jego uruchomieniu stworzymy nowy projekt dla dowolnego sterownika. Po lewej stronie ukaże nam się drzewko projektu. Mamy tutaj odpowiednie zakładki, takie jak konfiguracja systemu, schemat drabinkowy, edycja tabel, komentarze, numeracja wejść-wyjść. Omówienie rozpoczniemy od konfiguracji wejść-wyjść. Znajdują się tu odpowiednie zakładki. Omówimy tylko te, które nie będą omawiane w kolejnych częściach kursu. Zaczniemy od zakładki przerwania sprzętowe. W zakładce tej możemy zdefiniować, od których wejść można wywołać przerwanie sprzętowe i jak ma reagować, czy na zbocze narastające, opadające, czy na oba przypadki. Kolejną zakładką jest ustawienie wyjść. Możemy tu ustawić, które wyjścia będą podtrzymywane, czyli po wyłączeniu zasilania, ponownym włączeniu sterownika będą zachowywały swój poprzedni stan. Możemy również zdefiniować funkcje niektórych specjalnych wyjść, szybkich wyjść do sterowania na przykład silnikiem krokowym czy serwonapędem. Możemy również zmienić polaryzację wyjść. Kolejną zakładką jest ust- zakładka ustawienie wejść. W zakładce tej możemy zdefiniować konfigurację wejść przechwytywanych. Wejście przechwytywane to jest takie wejście, którego stan jest odświeżany również w trakcie wykonywania programu. Standardowo, wykonując cykl sterownik odczytuje stany wejść przed wykonaniem programu, wykonuje je linia po linii, a następnie wystawia wyjścia. Jeśli wybierzemy, aby dane wejście było wejściem przechwytywanym, jeśli gdziekolwiek wystąpi w linii programu, to wejście zostanie odświeżone w tym miejscu. Kolejną rzeczą, którą możemy tu ustawić, jest konfiguracja filtrów cyfrowych. Możemy filtrować wejścia albo ustawiając czas filtracji, albo częstotliwość filtracji. Możemy również ustawić wejście wymuszenia uruchomienia. Wejście to będzie odpowiadało za przestawienie sterownika w tryb run, jeśli po uruchomieniu będzie w trybie stop. Pozostałe zakładki omówimy w kolejnej częściach kursu. Teraz przejdziemy na drzewku do alokacji pamięci. Mamy tutaj zmienne i podzielimy je na dwie grupy. Na rejestry i na zmienne dyskretne.
W sterowniku Fatek istnieją rejestry o nazwie R i D. Są to rejestry szesnastobitowe. Rejestry D wszystkie są podtrzymywalne. Rejestry R część jest podtrzymywalna, a część jest niepodtrzymywalna i definiujemy to w tym miejscu. I mamy tutaj informację, że pierwsze trzy tysiące rejestrów jest podtrzymywanych. Kolejnymi rejestrami są rejestry T i C, mówiące o tym, do ilu timer doliczył lub do ilu counter doliczył. Kolejne rejestry to rejestry V, Z i P. Służą do adresowania pośredniego. I tak, rejestr R zero możemy zapisać jako R zero lub jako R P zero, gdzie P zero równa się zero. Rejestr R jeden możemy zapisać jako R P zero, gdzie P zero równa się jeden. Rejestr R dwa możemy zapisać jako R P zero, gdzie P zero równa się dwa. Widzimy analogię, że możemy adresować bezpośrednio lub w rejestrze P zero określać numer rejestru. Na podobnej zasadzie działają rejestry V i Z. Rejestr R zero możemy zapisać jako R zero V, gdzie V równa się zero. R jeden możemy zapisać jako R zero V, gdzie V równa się jeden. Widzimy, że tutaj nie podajemy absolutnie adresu w rejestrze P zero, ale jest to suma. Od R zero jest przesunięcie o V, czyli moglibyśmy to zapisać dla uproszczenia jako R zero plus V. Na tej samej zasadzie działa rejestr Z, czyli R zero plus Z. Jeśli chodzi o zmienne dyskretne, to mamy wejścia X, wyjścia Y, markery M, kroki. Będzie o tym w kolejnych częściach kursu szerzej powiedziane, czym są kroki. Informacje o tym, że timer doliczył, zmienną dyskretną timera, o tym, że counter doliczył do zadanej wartości, wyjście dyskretne od countera. Mamy jeszcze w rejestrach dodatkowe zmienne, jak W Y i W M. Jest to słowo zbudowane z szesnastu kolejnych wyjść lub kolejnych szesnastu markerów. Czyli na przykład mamy W Y zero, są numerowane C osiem, W Y osiem lub W M zero, W M osiem i tak dalej. Takie słowo W Y zero zawiera wyjścia od Y zero do Y piętnaście. Kolejnymi rzeczami, które tutaj mamy, mamy informację o tym, które markery są podtrzymywane, a które nie. Czy jak widzimy, od markeru M osiemset do markeru M tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć markery domyślnie są podtrzymywane. Kolejnie mamy informację o tym, które znaczniki kroku są podtrzymywane. Czyli tu mamy znaczniki kroku od S pięćset do S dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak powiedziałem wcześniej, w kolejnej części kursu omówimy szerzej, czym są kroki i znaczniki kroku. Mamy timery o różnej podstawie czasu. Podstawa jedna setna sekundy są timery domyślnie od T zero do T czterdzieści dziewięć. Następnie jedna dziesiąta sekundy są te, te timery od T pięćdziesiąt do T sto dziewięćdziesiąt dziewięć. I później timery o podstawie jednej sekundy to są timery od T dwieście do T dwieście pięćdziesiąt pięć. Kolejno mamy informacje o licznikach, które są szesnastobitowe, a które trzydziestodwubitowe. Mamy sto czterdzieści domyślnych liczników szesnastobitowych od C zero do C sto trzydzieści dziewięć oraz kantery trzydziestodwubitowe od C dwieście do C dwieście trzydzieści dziewięć. Kolejną rzeczą, którą możemy tu zdefiniować, są to rejestry tylko do odczytu, rory. Możemy określić, ile tych rejestrów mamy. Jeśli tu będziemy mieć wartość inną niż zero, możemy wtedy wejść do zakładki rejestry tylko do odczytu i zdefiniować wszystkie rory, które potrzebujemy, aby były tylko i wyłącznie do odczytu. Te zmienne nie będą mogły być nadpisane, będą tylko i wyłącznie do odczytu. Wyczyścimy sobie tablicę, żeby to było lepiej widać. Kolejną zakładką, którą mamy, jest to schemat drabinkowy. Mamy tutaj zakładkę program główny i podprocedury. Możemy w każdym programie stworzyć kilka, kilkanaście programów głównych.
Z czym to się wiąże? Jest to ułatwienie dla programisty. Program wykona linia po linii, najpierw w pierwszym programie głównym, później w drugim, w trzecim i w kolejnym i tak dalej. Z perspektywy sterownika P L C będzie to jeden program napisany ciągiem. Z perspektywy programisty może to być program połączony, podzielony na sekcje i wykonywany po kolei. Znaczenie ma, który program będzie pierwszy, a który drugi, bo wykonają się z góry na dół. Inaczej jest w przypadku podprocedur. Tutaj podprocedury muszą być wywołane z programu głównego. Możemy zdefiniować sobie również wiele podprocedur i wywołać je z programu głównego. O tym będzie w kolejnej części kursu. Następnie mamy zakładkę edycja tabel. Możemy definiować tabelę do funkcji lub tabelę rejestrów przechowujące wartości rejestrów. Na przykład dość często wykorzystywana jest tabela parametrów serw i programów serw, która definiuje nam sposób działania silnika krokowego czy serwa w współpracy ze sterownikiem. Również jeśli byśmy korzystali z komunikacji Modbus, tworzylibyśmy sobie taką tabelę. Następnie mamy zakładkę komentarze. Warto robić komentarze, ponieważ program bez komentarzy jest ciężko czytelny i trudny w edycji. Możemy zdefiniować komentarze z zakładki programu, komentarze linii. Możemy też stworzyć komentarze zmiennych. Dodatkowo to okno jest dość wygodne, kiedy nie wiemy, które zmienne są już użyte, a które nie. Możemy zobaczyć, które zmienne zostały użyte. To wejście użyliśmy jako wejście uruchamiające sterownik, które są nieużyte, żeby nie nadpisać sobie rejestrów. I tu możemy też wpisać komentarze i opis każdej zmiennej. Kolejną zakładką tutaj jest karta stanu. Kartę stanu możemy wykorzystać do podglądu zmiennych, wprowadzenia wartości i monitorowania pracy maszyny. Na przykład możemy wprowadzić tutaj rejestr R zero. Możemy też wprowadzić zakres adresów od R zero do R dziesięć. Możemy też zmienić format wyświetlania danej liczby z całkowitego na binarny, całkowity bez znaku, heksadecymalny czy na znaki ASCII. Możemy też tutaj, jeśli byśmy mieli zdefiniowane komentarze, wyświetlić widok komentarzy dla zmiennych. Możemy też wyświetlać zmienne dyskretne, na przykład wejście, wyjście lub marker. Z poziomu tego okna możemy również zmieniać wartość tej zmiennej. Musielibyśmy w tym celu uruchomić symulację.
I moglibyśmy załączyć dane wyjście, wyłączyć dane wyjście. Moglibyśmy wprowadzić wartość do rejestru, na przykład R zero, wartość sto. Możemy wyświetlić je w innym formacie. Tutaj mamy format całkowity, tutaj heksadecymalny. Wszystkie zmienne, jak wcześniej wspomniałem w Fateku, są szesnastobitowe. Jeśli byśmy chcieli wyświetlić rejestr trzydziestodwubitowy, musielibyśmy go poprzedzić literką D. D R zero będzie to adres składający się z adresu R zero i R jeden. Jeśli wprowadzimy tutaj wartość na przykład jeden, widzimy, że wpływa ona na wartość rejestru D R zero, czyli rejestru trzydziestodwubitowego składającego się z rejestru R zero plus R jeden. Należy pamiętać, że mnożąc dwie zmienne szesnastobitowe, wynik będzie wynikiem trzydziestodwubitowym. Może być. Tutaj dla przykładu, jeśli pomnożymy sobie zmienną R zero razy R jeden, to wynik zapisany w rejestrze R dwa może również przenieść swoją wartość do rejestru R trzy. Jeśli ta wartość w rejestrze R dwa będzie większa niż wartość szesnastobitowa. Również mnożąc zmienne trzydziestodwubitowe D R zero razy D R dwa i zapisując wynik w rejestrze D R cztery, tak naprawdę wykorzystamy zmienne od R cztery do R siedem. Cztery kolejne zmienne. I wtedy korzystając z ostatniej zmiennej w innym działaniu, jeśli byśmy o tym zapomnieli, wtedy nasz program będzie działał do czasu, aż wynik będzie większy niż. I do czasu, na przykład w tym przykładzie, do czasu, kiedy wartość, kiedy wy-, wartość w wyniku będzie mniejsza niż wartość szesnastobitowa, wszystko będzie działało dobrze, jeśli gdzieś będziemy wykorzystywać zmienną R trzy, ale przy przepełnieniu tego rejestru, przy wartości większej niż wartość szesnastobitowa, no nasz program już nie będzie działał. Należy o tym pamiętać. Kolejną zakładką jest numeracja wejść-wyjść sterownika. Dzieli się ona na numerację wejść-wyjść projektu i numerację wejść-wyjść sterownika. Po połączeniu ze sterownikiem, jeśli numeracja wejść-wyjść projektu byłaby podświetlona na czerwono, oznacza to, że układ sterownik plus moduły rozszerzeń jest inny w rzeczywistej aplikacji, aniżeli to, co założyliśmy w projekcie.
Zróbmy tutaj przykład. Zakończmy symulację i dodajmy moduły. Dodajmy sobie moduł temperaturowy szesnaście R T D i dodajmy moduł rozszerzeń dwadzieścia X Y. Jak popatrzymy na jednostkę główną, ostatnim wejściem jest X jedenaście, a wyjściem Y siedem. Na module rozszerzeń wydawałoby się, że kolejnym wyjściem będzie Y osiem. Niestety moduł temperaturowy również wykorzystuje wyjścia cyfrowe, chociaż nie ma ich fizycznie, ale zajmuje tą przestrzeń rejestrową. Dlatego kolejne wyjście jest numerowane jako Y siedemnaście, Y szesnaście. Jeśli zmienimy pozycję tych modułów, to zauważmy, że kolejne wyjście będzie tak, jak intuicyjnie by się wydawało Y osiem. Dlatego numeracja wejść-wyjść w projekcie i układ odpowiednio modułów na szynie D I N w naszej aplikacji jest dość ważny. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejną część kursu.